Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Veto. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku inwestuję pięćset plus. Pokażę Wam, co kupiłem, jak kupiłem i gdzie kupiłem złoto. I dlaczego kupiłem złoto. I opowiem Wam o mojej strategii na inwestuję pięćset plus na najbliższe dwa lata i trzy lata plus. Więc ja się spodziewam po nauce, miesiące tutaj, które spędziłem w domu, spędziłem na nauce, słuchałem, oglądałem nocami, bo to jest jedyny moment, w którym mogłem po prostu zakupić się na, na nauce i uczyłem się od dolarowych byków, od Jeffa Snydera, Stevena Van Matre, Brenta Johnsona, od ekipy Real Vision Finance, więc te środowisko gdzieś uczyłem się od nich <clears throat> na, na temat właśnie polityki monetarnej, geopolityki, od tego, jak tutaj widzą rozwiązania i co się będzie działo w najbliższym czasie w takich rzeczach, których my możemy nie widzieć. Większość osób myśli, że sądzi, że teraz jest inflacja, że będzie jeszcze większa inflacja już w tym momencie. Właśnie może być na odwrót i tutaj moja gra będzie nastawiona na najbliższe dwa lata, na najbliższe dwa lata na deflacyjną spiralę, na szok deflacyjny, więc wszystkie proinflacyjne i tak dalej aktywa będą spadały, więc ja się spodziewam, że złoto będzie spadało, że będą kryptowaluty spadać, że będą nawet akcje spadać, że jedynie cash is the king i, i po prostu dolar będzie rósł na wartości, a wszystkie peryferyjne waluty będą, będą spadały. Taka będzie moja gra na najbliższy czas, ale pomimo tego inwestuję pięćset plus, nie będę łapał dołków, tylko będę sukcesywnie przez dwa lata i potem również przez trzy cztery lata kupował aktywa, które będą według mnie spadać na, przez najbliższy czas. Więc to będą właśnie metale, kryptowaluty i może dobrej jakości akcje. No i też będę Wam mówił, co robię na przykład z tym dolarem, bo tego dolara od na przykład maja, jak tu widzicie, w maju, dwudziestego ósmego maja kupowałem dolary i wtedy było po cztery zero trzy. Potem dolar spadł na trzy siedemdziesiąt, ja to właśnie ten dołek gdzieś jeszcze łapałem. trzy sześćdziesiąt sześć widziałem na walutomacie, link w opisie. I um, kupowałem tego dolara, tego dolara uzbierałem bardzo dużo na swoich kontach bankowych. No i spodziewam się właśnie, że dolar jeszcze wybuchnie, a cały kapitał z rynków wschodzących od walut peryferyjnych będzie uciekał do dolara. Ja chciałbym Wam pokazać turecką lirę. Dlaczego na przykład turecka lira jest takim dobrym przykładem, jak traci na wartości w stosunku do, do, do dolara. To jest właśnie wykres z ostatnich dwóch lat. Zobaczcie, jak to wygląda, jak, jaki jest spadek wartości dolara. Złotówka się na razie jeszcze, jeszcze broni, ponieważ jest mocniej połączona z euro, ale spodziewam się, że euro poleci, a i wszystkie inne skorelowane, sparowane waluty z euro również. Brazylijskie peso traci. Na indeks D X Y na razie jest przeciętny, tam na poziomie dziewięćdziesiąt trzy przecinek osiem.
Ale spodziewam się też wybicia tego, może w jakimś okresie zawieruchy, może na jakimś crashu, może jakiś Black Swan event będzie, nie wiem. Ale to jest moja gra na najbliższe dwa trzy lata, więc kupuję złoto i dzisiaj tak samo kupiłem złoto. E, moi drodzy, to będzie około dziesięć gramów Arkanowego, jeden gram złota, jedna czwarta uncji wiedeński Filharmonik, rok wołu dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Obecna cena złota to jest chyba prawie tysiąc dziewięćset dolarów. E, I pomimo tego, że wcześniej sprzedawałem, to teraz po prostu kupuję, żeby te do, złotówki się po prostu pozbyć. To są złotówki, które się uzbierały przez ostatnie tygodnie, one po prostu są do wyzbycia, do wyrzucenia, więc wolę je zamienić na złoto. Poza tym będę miał okazję Wam pokazać to złoto, jak przyjdzie. I kupuję to we Flying Atom Gold, bo również współpracujemy i bardzo lubię chłopaków i właściciela. I poza tym można to odebrać anonimowo, tak jak, jak ktoś zna, ktoś kupował Flying At-, we Flying Atom kryptowaluty anonimowo w biurach, to tak samo może tutaj odbierać złoto. Więc jeszcze cygański skarbiec, jak to wygląda, dziesięć przecinek trzydzieści trzy grama. Cena zakupu to jest, tutaj mamy cały koszt, czyli dwa tysiące dziewięćset czterdzieści jeden złotych. Nie aktualizowałem jeszcze wycen, które tutaj są po prawej stronie, ale to zrobimy na koniec roku, więc ten procent może być mniejszy, większy, stratny i tak dalej. Więc to moja jest gra na najbliższe lata. W portfelu Veto jeszcze Wam pokażę inne moje podejście, które jest bardziej krótkie i zobaczymy, jak tam będzie to wyglądało. Więc dawajcie znać, jak wyglądają Wasze arkusze, jak, co robicie na chwilę obecną, jakie są Wasze decyzje inwestycyjne. I napiszcie koniecznie w komentarzu, co byście chcieli, żebym zakupił w przyszłym tygodniu, bo będzie pięćset pięćdziesiąt złotych do wydania, więc dawajcie znać koniecznie w komentarzach i bardzo Wam dziękuję za szybkie obejrzenie tego odcinka. Pamiętajcie, veto to Wy, więc dawajcie łapkę w górę, komentarze, udostępnienia i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!